Witam na kanale Bartek i Kuba grają. W tym odcinku kupię sobie skina do Spike'a, Mroczny Lord, i będę sobie nim grał. Kosztuje on 80 gemów, jest promocja. Chiński Nowy Rok. Przechodzimy teraz do gierki. I oczywiście pamiętajcie zostawić suba i łapkę, bo lecimy już po 200 subskrypcji, a na 250 subskrypcji będzie konkurs. I pamiętajcie wpadać na inne filmy z mojego kanału. Oj, pierwszą udało się wygrać. Lecimy z drugą. A już jutro na kanale pojawi się film, gdzie otwieram 4 mityczne stardropy. Dlatego zapraszam. Jutro godzina 20. W piątek pojawi się film, gdzie otwieram 100 nagród z karnetu zadymiarskiego. Dlatego czekajcie na film. Niestety nie udało się wygrać. Teraz otworzymy sobie star dropy. W pierwszym rzadki, niestety nic, a w drugim mityczny jest postać Tick i mamy 10. zadymiarz, bardzo rzadki, odblokowany. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia. Wpadajcie na kolejne.